Słuchajcie, jesteśmy na próbie naszego nowego projektu, albo raczej zespołu, który nazwaliśmy Stratosfera. Strat to wiadomo od gitary, sfera to kosmos, to uczucia, emocje, wszystko to, co związane z, z muzyką. Mamy nadzieję, że to będzie fajna zabawa, przyjemność dotykania, grania dźwięków, hołd klasykom. Trzymajcie za nas kciuki, mamy nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Hej!